Case Drop E U, sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnóż swój ekwipunek na święta. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codzienne bonusy nawet do stu złotych. Case Drop E U, otwieraj skrzynki za P S C, Blik, S M S, przelew. Link w opisie, polecam. Moi drodzy, jestem Rudy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Overwatcha. Wiem, że w tamtym tygodniu nie było Overwatcha, za co was przepraszam. Mówiłem, że będę wrzucał co tydzień we wtorek Overwatcha, no ale kurczę, no wyszło tak, że było, był, był Sylwester, no i kurde, Rudy za dużo popił, zapomniał też odcinka wrzucić, ale spokojnie, dzisiaj, dzisiaj jest y, odcinek, jutro będzie za tamten tydzień odcinek, czyli jutro też będzie Overwatchik w środę, więc co mordy, łapa w górę pod filmikiem, zostawiacie z tysiąc łapek, będę zadowolony, zostawiacie również suba, kto zostawi suba, pamiętajcie, jesteśmy już blisko czterdziestu subskrypcji, a ktoś jeszcze nie zostawi suba, niech kliknie ten na dole, czerwony przycisk z dzwoneczkiem. I co jeszcze chciałem powiedzieć? No i pamiętajcie, że jeszcze jest konkurs na kosę. Jeszcze będzie trwał, losowanie będzie w piątek albo w sobotę na streamie. Nie będę nagrywał filmów, po prostu na streamie to wrzucę i tyle. No i co? No to co? Przechodzimy do dowodu. I pamiętajcie mordy, używajcie mojego reflinku z Case Dropa. Pierwszy link w opisie, wchodzicie przez niego, logujecie się i dostajecie darmowe dolany na otwieranie skrzynek. Kto jeszcze nie, korzyst- nie korzystał, to zapraszam. I co? Zaczynamy. Mirage, Mirage, Mirage. Zobaczymy, co dzisiaj nam przyniesie Gaben. Mam nadzieję, że jakichś tutaj cheaterów będzie dużo w bród i będzie zarąbiście, zarąbiście. I ogólnie wiadomo, że będę nagrywał teraz odcinek za odcinkiem, ponieważ no musi być na środę odcinek jeszcze, więc dzisiaj dwa Overwatche nagrywam. No i zobaczmy, co dzisiaj nam pan Gaben da, co dzisiaj nam pan Gaben da. Mam nadzieję, że nie będzie lagów, jeszcze sobie to sprawdzę, bo ostatnio mój komputer dziwne rzeczy odwala. Będę musiał go pewnie znowu przeczyścić. Dobra, pan podejrzany. Pan podejrzany ma dwadzieścia fragów, stoi na respie. Jak to mówił Izak, stoi na respie, konfiguruje haksy. No i zobaczymy, co nam pan podejrzany pokaże. Na razie ruchy dzikie, densy tutaj. Skaucik jest. O, coś mi się wydaje, że ten pan będzie odpalony. Nie, nie, A W P, myślałem, że miał skauta. Ten pan coś wyczuwam, że będzie odpalony, coś mi się tak wydaje. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Flet tam stoi, okej. Teraz będzie wychodził na mida, pan podejrzany, na krzesło. No na pewnie na nich coś wychodzi, coś tak śmierdzi mi to. A, już wymierzony. No to już widzę, że jakiś wallhack na pewno jest. A czy triggerek? No chyba triggerek jeszcze do tego. No coś mi się wydaje, że mecz, mecz non-prime, non-prime, oczywiście, na sto procent. Dobra, przyśpieszmy to, zobaczymy, czy jeszcze będzie coś tutaj kombinował. Ale na sto procent jest odwalony. Patrzy się w sumie przez ścianę, triggerek jest, więc fraguje sobie na luzie. No właśnie, dobra, ugrał, piękna runda, byku, piękna runda. Pokaż coś więcej, może się na maksa odwalisz. Pokaż tutaj jeszcze klasę, byku.
O, wskakuje tutaj movement kobry, uwaga. Ale nikogo nie ma na B. Wszyscy są praktycznie podaje. Tak, podane na respie Tero. No dobra, Mida se może na spokojnie wyjść, dobra. I zobaczymy, co teraz pokaże nasz pan podejrzany. On tutaj dostał za trzydzieści dziewięć za łupy, pewnie po nogach. Uuu, Flet go zabił. No chyba pan Flet w Tero też jest odpalony. Czy, czy to jest Hacks versus Hacks? No kurna, powiem wam. Możliwe, możliwe, że tu grają Hacks versus Hacks. Zobaczymy dalej, nasz pan podejrzany w akcji. Zapamiętać tamten nick, Flet. Na sto procent musi być odwalony. Na sto procent. Tak samo jak nasz pan podejrzany. Już tutaj się wszystko udokumentowało. Będzie ban, będzie ban. Uwaga, mierzy w pałace, nic. O, ależ piękny hedzik. Co za... Co za refleks chudego byka tutaj poszedł. Zobaczymy, co dalej. Mierzy cały czas pałace. Nie wiem, po co ten gościu spraya takiego dał, ale okej. Tutaj ciele tutaj jest. Na dole. Co on triggerem gra? Myślałem, że triggera ma kolejny. Czy tam spinbota. Okej, jeszcze jest pałacek i rampa. Boże, jaki on ma refleks, kurde. No i został pan Flet, ale Grzechotnik go wyjaśnił. No kurde, myślałem, że Flet jest odpalony. Może jest odpalony, może nie. Ale kurde, no. Myślałem, że to jest hacks versus hacks. No kurde, mordo. No widzimy boskie bany hopy i uwaga, zobaczymy, co teraz robi. Jest jeden, leci. Okej, zobaczymy, co dalej. O, stanął w miejscu, znowu jakieś konfigurowanie haksów. Mówi, kurde, co, coś za sobą mi wchodzi, no. Trzeba to podkręcić chyba. Trzeba to chyba podkręcić, no i zobaczymy teraz. Tutaj mu kolega się wpierniczył w pozycję na midzie. Okej. I teraz pan podejrzany wychodzi i... Ajajajajaj, mało brakowało. No mógłbyś, mordo, już to przeskanować tak naprawdę, aby ci się chciało. No dobra, kolejny fragens. I tam dobija alfa. I elegancko. No i nasz pan podejrzany zaczyna rundę pistoletową od, od Digla, no. Dziwne posunięcie, ale mnie to nie dziwi. Nie dziwi mnie to. Wiecie, jak już latacie odpaleni, to... Digle i one tapy. Foka tutaj ładnego tapa dał. Foka kolejny raz. No Foka, co tu ugrał? Foka zrobi ace'a? Nie, nie zrobi ace'a. Flat dobija, dobra, runda jeszcze dla zespołu Anty. A, tym razem coś nie pykło. On chyba ma jakiegoś triggera pod A W P, bo coś tutaj z Digielka nie chciał siąść. Nie no, Foka ładnie rozdał. Foka eleganckie głowy. Postrzelał sobie. No, pan podejrzany już głowencja. Flat. Kolejna głowa od naszego pana podejrzanego. Skillowy chłop. Czyżby kolejna głowa? Czy nie? Ale mu ucieka ten celownik przy strzale, nie? Ale mu gdzieś spiernicza ten celownik. No i uwaga, zobaczmy. Jakiegoś hita tam zadał. No i tutaj kolejna trzecia głowa. No! No gość skillowy, no na pewno lepszy ode mnie, no na pewno lepszy ode mnie. Zobaczymy, co dalej. Tym razem skaucik, uwaga, co pokażę. Ojej, oj.
No. Trochę coś tutaj zły pik był. U, Flat, Flat co zrobił? Chyba pan Flat, Boże. Flat. Flat, przepraszam, Flat, a ja Flat piszę. Y, czy mówię, o mój Boże. Sorry, przepraszam, pomyliłem się. Flat chyba tam już na odpale ciśnie. Foka nam idzie, ależ piękna głowa od naszego pana podejrzanego. Znowu. Czysty skill, czysty skill. Nic, tylko ciężkie treningi na komputerze. Pięknie. Ale on to robi, ale on jest kozakiem. Ale on jest kozakiem, uwaga. I koniec demka. Dobra, no to co, no wspomaganie celowania. Tutaj wszystko, nie, no inne zewnętrzne wspomaganie, bo bany chopa nie miał, no raczej tam aim czy jakiś, czy jakiś wallhack był. Dobra, przesyłamy werdykt, przesyłamy werdykt. O, ktoś zostawił suba. Wy też możecie w tym momencie strzelić suba, łapę w górę, wbić na mojego Instagrama, wszystko znajduje się w opisie. I czekamy na drugi nadzór, no czekamy na drugi nadzór, mam nadzieję, że drugi nadzór nam też przyniesie jakiegoś cheatera. Ale to sobie chyba trochę chwilę poczekamy. No i drugą mapką jest The Dust dwa, zobaczmy, co nasz pan podejrzany, to jest dwadzieścia jeden fragenów, no zobaczymy, co pokaże. Drugi pan podejrzany, Daścik jest zlecony, zobaczymy, zobaczymy, co tutaj da. No i się zatrzymuje przed longiem. Okej, Sam tutaj fraguje. No i zobaczymy naszego pana podejrzanego teraz w akcji. Pokaz skilla, byku. A Mołotow bardzo dobry. Bardzo dobry bym powiedział. Bardzo strzała. No coś tutaj antyterroryści duszą, duszą tutaj terrorystów. No i dobra, zostało w sumie nasz pan podejrzany i Zygzak. Zygzak McQueen, dobra, podejrzany robi nasz fraga. Zobaczymy, co dalej. Coś mi się wydaje, że ten gościu już na wallu mi śmierdzi, nie? Ten gościu już mi wallhackiem śmierdzi, ale nie jestem za bardzo jeszcze pewny. O, coś tu nietrafione. Kolejny frag. Ty, no nie wiem, na jakich rangach grałem, jak typ się odwraca w tunelach, nawet się nie odwróci do przeciwnika. Mógłby uciekać do tyłu, ale okej. Zobaczymy, co nasz pan podejrzany nadal stoi na tym idzie. Wie chyba, gdzie jest przeciwnik. No i zobaczymy, no i zobaczymy. To jest tunele skracane. No i strzałka tam daje, robi fraga ze skauta. No ciekawie, ciekawie się robi. No i zobaczymy. To jeszcze na plecy naszemu panu podejrzanemu wchodzą, ale jest frag. Kolejny frag, no. Strzałka czy pan podejrzany? Uwaga. O, o, o. Strzałka nawet się nie ruszyła, okej. No, chyba będzie już rotowane pod B. Chyba będzie szybka rotacja pod B. Przyspieszmy to. Trochę już strzałka się ustawia na drzwiach. Oj, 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 oj. Cóż za spotkanie. Uwaga, będzie jakaś głowa. I niestety nasz pan podejrzany tego nie ugrywa. No, trochę dziwne, trochę dziwne.
Szczerze, lekko mi się wydaje, że gościu gra na wallu, ale też wiecie, nie chcę tutaj od razu nic mówić, po prostu wiecie, jak to jest zawsze jak się ogląda demko, to jest i jesteście z takim nastawieniem, że no typ musi być odpalony, nie? Typ musi być odpalony. Musimy jeszcze na jego grę popatrzeć, no tutaj skan przez smoka. No to już mi bardzo zaśmierdziało tym wallem, powiem wam, to już mi bardzo tym wallem zaśmierdziało. Idealnie, w dobrym momencie, no kurna, powiem wam, jestem w szoku, jestem w szoku. Okej. Dobra, co dalej? Co dalej? Pokaże nasz pan podejrzany. Uwaga, dwóch przy oknie. Będzie do końca mierzył? Chyba tak, będzie do końca mierzone. Będzie do końca mierzone. A czy trafi? To się przekonamy, to się przekonamy. O, idzie coś od tuneli. I jest frag, no. Kurde, powiem wam tak. Kroków nie słyszałem w dolnym tunelu. Kroków nie słyszałem. Gościu na pewno musi mieć wallhacka. Albo może nawet radar hacka, bo ja z dolnego tunelu nic nie słyszałem. Chyba że ma głośniki za osiem tysięcy euro i wiecie. I wszystko wie, i wszystko wie, ale coś mi się wydaje, że jakiś radar hack, wall hack, coś w tym stylu, coś w tym stylu, ale na pewno jest odwalony, na pewno jest odwalony. To jest pewne, to jest pewne. Uwaga, zobaczymy, teraz będzie wyjście. Mamy fraga, pan podejrzany świruje, świruje byka. Nie no, na sto procent ten gość musi mieć walla jak nic, nie? Na sto procent. Pamiętajcie, tak samo możecie komentować w k- komentarzach. Pisać, Rudy, kurde, nie no, ten typ był skillowy, wiesz, mordo, no. Co ty, ty co, bo lepszy od ciebie to od razu zgłaszasz typa? Coś w tym stylu możecie komentować. <laughs> Coś w tym stylu możecie komentować. Ale nie, ewidentnie wydaje mi się, że gość naprawdę wallhack musi być grany. Wallhack musi być grany. O, tutaj widzicie, gdzieś się dziwnie, że jak podchodzi przeciwnik, to mierzy w niego, czy tam nejdy, czy coś rzuca. To jest strzałka się rozpędza, ale spalił, ale spalił, nawet dwóch spalił, no! Mo, mo, Molotow dwieście H Q, dwieście H Q. Taki, prima sort Molotow poszedł. Choć w sumie niepotrzebnie tam we dwóch się antyterroryści stali. To był błąd, ale no, ich błąd w końcu, nie? No i dziesiąta runda dla zespołu Tero, no. Trochę może się tam przyblokowały chłopy. I okej, no i nade rzucony pod tunele. Jak typ podchodzi, więc wydaje mi się, że ten typ, no musi lecieć na wallu, jak nic. Wallhack jest wyczuwalny. No, za aimlocka go nie zgłoszę, ale wall jak najbardziej. Czekajcie, muszę zapauzować. O, teraz puszczę, bo coś mi się zlagowało z tym demkiem. Okej, tutaj jeszcze jakieś strzałka fragi robi. Zygzak tam za oto szmaty, no. Nade był rzucony. Kurde, on się tak, nie wiem, czy on się tak patrzy przez ściany, czy nie wiem, co on robi. Nie wiem, co on robi. Czy w tym momencie konfiguruje haksy? No, no, no nie, nie wiem, co mam powiedzieć. A, chciał kosę, kosę, chciał tutaj elegancko ugrać, no ale mu się nie udało. Dobra, strona C T, antyterroryści prowadzą dziesięć pięć, terroryści będą chyba wjeżdżali po bombsite B, a on już tutaj skraca dolny tunel. No i tutaj może zobaczymy, czy ma aimbot. Ta. No chyba tutaj już był odpalany aimbot.
Tutaj już był odpalany aimbot. Oj, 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 a się chłop spalił, a się chłop spalił, nie? Oj, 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 ale się chłop spalił. Nie, no to już aimbot był chyba w tych tunelach, był od, od, włączany, ewidentnie. Ewidentnie aimbot już był włączany. No. Idzie po Ace'a chyba, chyba idzie po Ace'a. Chyba idzie po Ace'a. Jak on chyba Ace'a tu będzie robił. Uwaga, jump shot. Ja pierniczę, jak ten celownik przeskoczył. Dobra, no ace'ik ładny zrobiony, no piękny ace'ik. Normalnie niczym na majorach. Dobra, przyspieszmy lekko to demeczko, no kurde, no teraz to się spalił z tym aimem byk, że ho, ho, ho. No jeszcze bunny hopa widzę, no bunny hop jeszcze grany, no gościu już tutaj fula, fula odpalił, mówi, a co, i tak już mnie zgłosili, tak dostanę bana, Rudy mnie na Overwatchu zgłosi i pa, i cyk. Cyk głowa, cyk głowa, Boże święty. Ulala, co robi, co robi? A teraz jeszcze dojazdowa głowa. No cztery K, nie jest, ale cztery K. No pięknie, pięknie mu to wyszło. No to widzimy, że ten typ już na maksa odwalony. Ten typ już, kurde, wiecie, mówi, a szkoda, szkoda. Wiecie, C S darmowy to nowe konto się założy. Nowe konto się założy. Ale mu te głowy wchodzą. Jezu, jaka głowa. No wariat już szaleje, do końca widać, do końca szaleje. On się już nie pierniczy w tamce, on mówi, jadę z tym. Jadę z tym i to robi. No i koniec. Myślę, że zaraz demko się powinno skończyć. Po tej rundzie oczywiście, albo w trakcie. Tutaj bunny hopy na skopie, no gościu dobry jest to gościu naprawdę talent, talent, talent esportowy. Takiego to nic, tylko brać do drużyny. <laughs> Ja pierniczę, jeszcze ta runda na końcu, no. No na bogatości wjechał chłop, na bogatości. Dobra, tutaj za wszystko go zgłosimy, mu nie przeszkadzał. No nie przeszkadzał, no tylko przeciwnikom przeszkadzał. Dobra mordy, ja wam dziękuję, pamiętajcie, że jutro wleci kolejny Overwatchik, więc wypatrywać na kanale. Pamiętajcie, tysiąc łapeczek zostawicie, będzie szczęśliwo, szczęśliwo. Pamiętajcie również, że też jest giveaway na kostkę. Jak ktoś jeszcze nie brał udziału, ma szansę do piątku bądź soboty, zależy kiedy lo- rozlosuję, kiedy streama zrobię. No i co, mordy, to na tyle, wbijajcie jeszcze na Instagrama, kto jeszcze nie korzysta z mojego reflinku na Case Dropie, też wbijać, ja lecę, elo, trzymajcie się, narka.